Zrobimy jakiś zwrot.
Elo, elo 320. Dzisiaj będzie kontynuacja wczorajszego odcinka, czyli przygoda w muzeum? Nie.
No to nie jest.
Lego przygoda w muzeum? Coś takiego. Zapraszam do oglądania.
W sumie nie wiem do końca, jak to zrobić, ale mi się wydaje, Igor może jeszcze pamiętać, bo jak robiliśmy
No to gdzie nas zabraliście? W przyszłość? W przeszłość? W przeszłość, bo kiedyś tutaj było więcej rzeczy, były trochę rozwalonych.
osoby. No albo po prostu wiesz, no to trzeba się u nas zapytać, czy możemy go tam zarezerwować tam, gdzie będzie
Widzicie tamte kraty? Widzicie, że nie ma Rexa?
dokładnie, a w razie czego, no to po prostu on przyjdzie, a my zwrócimy mu koszt, nie?
No, to gdzie jest Rex? A pewnie gdzieś tam jest. Ej, a czy to nie przypadkiem Rex wam pomagał w budowie wehikułu czasu?
Znaczy no na razie się nim posługujemy, tylko że kwestia jest taka, że
No. No to dlaczego nie został zapamiętany? Nie oglądaliście klasyku na Powrót do przyszłości? Ja oglądałem. No właśnie, to nie pamiętasz, że przeszłość zmieniła przyszłość? No pamiętam, no właśnie. A jak wy w 2019 roku byliście i byliście w filmie, to Rex wtedy no zginął. Znaczy w sensie nie odnowił się. No i został zapamiętany, tylko że nie przy wehikule czasu. Zaraz, to do którego roku my się cofnęliśmy? Ciężko mi to powiedzieć, bo nie spojrzałem na datę, którą ustawiłem. Jak mogłeś nie spojrzeć na datę, którą ustawiłeś? No mogę zaraz zobaczyć. Luke, idź zobaczyć. Dobra. Nie, to ty powinieneś zobaczyć. Dobra, idę. O Boże. A. Który rok? Jesteśmy w roku 2001. Nie, czekaj. W 2009. Zaraz, co? No. Uuuu! Czy wy to słyszeliście? Tak, a co? To się dzieje tu prawie codziennie. Zaraz. Ja skądś kojarzę te głosy. Łap! E? Rex? No elo! Elo. Widzę, że masz piesiula. Tak.
Aha, więc wszyscy znamy tutaj Rexa. Z tego co wygląda. No to tak. Wszyscy. Ale zaraz, mam pytanie do ciebie, Luke. Albo nie, zadam je do Rexa, skoro tutaj już jest. Dlaczego? Dlaczego co? No, daj mi powiedzieć. Dlaczego tutaj jest tyle ruin? Cofnęliście się w czasie i to muzeum praktycznie jeszcze nie istniało. O Boże. No, można tak powiedzieć, bo to muzeum właśnie zostało przeniesione w inne. To muzeum, w którym byliście przed chwilą i w nim jesteście, zostało przeniesione w 2019. O, no. No i też wtedy właśnie... No i wtedy jeszcze nie było tam tyle, znaczy wtedy już nie było tam tyle ruin, bo dopracowali pracownicy te różne takie tam sprawy. Zaraz, zaraz, to ja mam pytanie. Od kiedy były już plany, żeby zbudować to muzeum? Pewien jesteś? No, plany tego muzeum są już stare, stare. No weź powiedz, z którego roku są te plany, bo może uda nam się je zrobić. No nie wiem, niektórych rzeczy tam nie ma. Mów. Dobra, dobra. 1979. Łydź, ty wiesz co. Uhu! Ej, zaraz, czy wy to słyszeliście? Ej, czy ktoś tutaj się wspinał? Czy ktoś tu się... Siemandero. O, proszę, Spiderman. Ej, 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 zaraz, zaraz. A my się tak w ogóle cofniemy do tej przyszłości? Nie jest opcja. O ile Luke w końcu naprawi ten wehikuł czasu. Ej, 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 ej. To ty miałeś go naprawić. Nie, nieprawda, nieprawda.
Ej, a co tam jest? A, bo wiesz, w 2014 roku tam właśnie była ta taka, no, z pierwszej części Lego Przygody. Zaraz. Czy to nie moje? Twoje. A, spoko, bo i tak to zostawię. No dobra, ale czy jest tutaj jakiś złol, że tak powiem? No, można tak powiedzieć. Zawsze próbował coś naprawić, ale mu to się nie udawało i przez to stawał się coraz bardziej zły. O kim mowa? O Szarku. O Boże, czy ja go znam? Nie znasz go. Zaraz, czy to, co mi pokazałeś w telefonie, to było jego zdjęcie? Nie, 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 nie. On wygląda tak. Oczywiście jest jeszcze Mr. King, ale Mr. King akurat jest no w nocy, więc on powinien być zaraz. A my się cofnęliśmy do popołudnia. A możesz powiedzieć, która godzina? No, jest godzina... Czekaj, bo nie mogę znaleźć. Ej, Lucy, jak już jesteś tam, to powiedz, która godzina. 16:37. A, no dobra. Więc za niecałe 2 godziny, nawet za godzinę i 20... Nie, zaraz. Tak, za godzinę i 23 minuty. Już akurat za 22. No, za godzinę i 22 minuty Mr. King się ożywi. A tamten miś? Dobry, tylko też się musi ożywić. No dobra. Bo oni się odradzają wieczorem, tak? No tak, bo oni już się wieczorem. A wieczór zaczyna się o 18, z tego co wiem. No. No dobra.
Godzinę i 21 minut później. Lucy, kontrolujesz tą godzinę czy nie? No, kontroluję. No to która jest? Już jest odpowiednia godzina. To żarty, my tu rozmawiamy już tyle czasu? Niestety. Dobra. Okej. To znaczy, że Mr. King i Shark zaraz się ożywią? No, tylko że te kraty, czy oni nie muszą się przypadkiem przez nie dostać? Łap! A, już się dostali. Zaraz to? A przynajmniej jeden się dostał. A, to teraz dwóch. No nie, chyba sobie żartujesz. Jak oni się ożywili, to mamy przekichane. Zaraz to, ciąg dalszy nastąpi.